Cześć, tu Magda. Dzisiaj przychodzę do Was z jednym dniem z życia. Dawno jednego dnia z życia nie nagrywałam, tak mi się wydaje. Postaram się naprawdę Wam pokazać i moją poranną rutynę, i wszystko, co robię, i jak przebiega cały dzień, i Montka, co z Montkiem robimy w ciągu dnia, jakby wszystko tu będziecie mieli. Mam nadzieję, że mi się uda to wszystko nagrać, bo trochę tego <laughs> nagrywania będzie. Ale tak, zapraszam do oglądania. No i oczywiście będę czytać, ale to Wam pokażę później, jaką książkę wybrałam do tego vloga.
Because especially now that I work out or TikTok, you just take my time and just talk to you. Six minutes away.
Puść. Puść, Monti. Dobry pies. Słuchajcie, plan na dzisiaj jest taki, żeby przeczytać Projekt Miłość od wydawnictwa We Media. We współpracy z wydawnictwem powstaje ten film. Jestem mega ciekawa tej książki. Wydaje się bardzo taka letnia, wakacyjna. I to jest młodzieżówka obyczajowa. Tak, ona jest od czternastego roku życia, więc tak, dzisiaj będę ją czytać. Mam nadzieję, że uda mi się całą dzisiaj skończyć. Ma ile stron? trzysta dziewięćdziesiąt parę. Zobaczymy. Mam nadzieję, że się uda. Dzisiaj cały dzień jakby przeznaczam na pracę, więc yy, myślę, że będzie ok. I też chciałabym troszkę przeczytać Hooki, yy, ponieważ tutaj czytałam to w filmie, gdzie Pokazywałam Wam, ile realnie jakby czytam przez tydzień i tam zaczęłam właśnie tę książkę, jestem na osiemdziesiątej ósmej stronie około. Chociaż nie wiem, bo mi <laughs> wypadła zakładka, więc muszę znaleźć, bo nie wiem, czy to jest na pewno ta strona, bo tak włożyłam orientacyjnie, ale wydaje mi się, że mogłam być trochę dalej, więc zobaczymy. Mam też ochotę na jakąś książkę dla dzieci, na coś takiego luźnego, ale z drugiej strony też wczoraj dostałam książkę Wiesława Myśliwskiego od chłopaka i może to bym też chciała zacząć. Strasznie dużo chcę czytać. I nie mam na to <laughs> przestrzeni. Ale dobra. Tak, tyle. Odezwę się do Was później. Pokażę Wam cztery nowe książki, bo mam je akurat tutaj na stole, więc tak pomyślałam, że taki przerywnik zrobię. Po pierwsze, <laughs> kupiliśmy wczoraj gluko- glukozową rewolucję. Kontroluj poziom cukru we krwi, odzyskaj energię i jedz to, na co masz ochotę. Ja jestem taką kryptofanką Andziaks i Luki i oglądamy ich vlogi i Luka strasznie dużo o tym mówił. I tak jakoś pomyślałam, że hmm, ciekawy temat, może fajnie będzie o tym poczytać. Nie wiem, czy wcielę te rzeczy w życie, ale poczytać o tym i się dowiedzieć czegoś nowego myślę, że fajnie. Dostałam też książkę Idealny czas na smuteczek. Będę Wam o niej mówić w maju. Wygląda absolutnie wspaniale. Do tego też ostatnio widziałam u Zuzy na story Everything I Know About Love i ja chciałam tę książkę już tak dawno kupić i ona mi o tym przypomniała, jak zobaczyłam to zdjęcie, więc akurat byłam w Empiku i ta książka była, więc ją wzięłam. No, książki w Empiku po angielsku to ceny ich są dość duże, bo ta na przykład kosztowała sześćdziesiąt złotych, ale miałam potrzebę kupić sobie jakąś książkę, rozumiecie, na poprawę humoru, więc wybrałam tę książkę. I też mój chłopak kupił mi tę książkę, czyli Wiesław Myśliwski, Złodziej, Klucznik, Drzewo, re, re, Requiem dla gospodyni. Re... Czy ja powinnam umieć to przeczytać? I tutaj e, mamy po prostu zbiór wszystkich dramatów Myśliwskiego, które gdzieś tam nie są aż tak popularne wśród jego dzieł, ale są warte uwagi. A wiecie, że jestem największą fanką na świecie Myśliwskiego, więc bardzo chciałam tę książkę. Więc tak, dzisiaj, plan na dzisiaj jest taki, że um, zaraz zrobimy jakieś śniadanie.
Później ja muszę siąść do pracy jeszcze, muszę coś tam z jakimiś umowami porobić na laptopie, chciałabym też troszkę poczytać i około trzynastej pojedziemy do moich rodziców na działkę z Montim, bo u moich rodziców są ich znajomi z pieskiem. Harry to jest kilkuletni York i <laughs> Monty już jest dużym psem, bo Monty już waży około szesnaście kilogramów. Sami zauważacie, jak on szybko rośnie, bo zawsze gdzieś tam jak go, go pokazuję, to mam masę wiadomości, że on już tak urósł, jest taki wielki. Jest. Jest to przytłaczające, jak bardzo szybko on rośnie, bo strasznie chciałam, żeby był takim małym szczeniaczkiem dłużej. No i Monty ogólnie, no jak to szczeniak, on jest bardzo podekscytowany, jak widzi inne psy. Więc zastanawiamy się, jak to będzie, zobaczymy. Chcemy ich zapoznać, tak wiecie, dość spokojnie, żeby... Bo Monty nie jest agresywny, on się po prostu bardzo, bardzo cieszy. A no, że Harry waży paręnaście kilogramów mniej od Montiego, no to nie chcę, żeby mu zrobił jakąś krzywdę niechcący, chociaż go podeptał, przewrócił, przygniótł. E, więc no zobaczymy, jak to pójdzie. Trochę się tym stresuję z jednej strony, ale z drugiej strony cieszę się, że Monty będzie miał okazję z jakimś pieskiem poprzebywać, bo tak to jakiś taki bezpośredni kontakt dłuższy miał jedynie z Flipperem od um, brata mojego chłopaka i mojej przyjaciółki. I, i to poszło... Pierwsze spotkanie było średnie, bo Monty po prostu się bardzo bał, Flipper miał nad nim przewagę. Natomiast drugie już spotkanie, gdy Monty już był cięższy, już ważył wtedy tyle co Flipper, było o wiele lepsze. Oni się tam bawili, wiadomo, gonili, ale wszystko było kontrolowane. No a teraz Monty się spotka pierwszy raz e, tak z takim małym pieskiem, więc zobaczymy, jak mu pójdzie. Wczoraj w ogóle byliśmy nad jeziorem z nim, bo on dopiero zaczął um, tydzień wcześniej, czyli no około, no prawie dwa tygodnie temu zaczął wychodzić na spacery, dopiero takie dłuższe, bo skończył szczepienia wszystkie i no jego ekscytacja na spacerach przekracza wszystko. Więc dużo nad nim pracujemy, dużo staramy się e, gdzieś tam z nim ćwiczyć, trenować, na te spacery chodzić, ale oczywiście mm, nie aż tak długie, bo to jest dalej szczeniak, więc on nie powinien mieć aż tak długich spacerów, ale gdzieś tam dwa razy dziennie staramy się na dłuższe spacery chodzić, no a tak to wychodzi, wiecie, na siku, na trawę. Ale no, pochłania to bardzo dużo energii, bardzo dużo e, czasu, ale wiecie, jak teraz poświęcimy pełną energię i nasz wolny czas na to, żeby z nim ćwiczyć, żeby go nauczyć różnych rzeczy, to później to będzie naprawdę taki idealny towarzysz naszego życia, będzie z nami jeździł na różne wyjazdy, już w ogóle w maju jedzie z nami między innymi do Sopotu. No, daleka droga z Żywca, więc zobaczymy, jak mu to pójdzie. No, więc tak, tak to teraz wygląda. On sobie teraz śpi, bo miał taką szajbę, tak tu latał, tak tu biegał, gryzł nas, bo wypadły mu kolejne dwa zęby, dolne jedynki, więc go dziąsła muszą boleć też, więc gryzie bardzo. <laughs> Ale teraz sobie śpiulka, więc mam chwilę wytchnienia.
You guys, we're back in the car. Now I can enjoy my No lights in your house. Most of the time, our lights are we always are like.
Jeszcze raz siedem czterdzieści trzy. Jeżeli tam będziemy, właśnie, właśnie to jest problem, bo
Update czytelniczy. Ogólnie zapomniałam trochę, w sensie inaczej, nie zapomniałam. Dobra, od początku myśl. Gdy biorę książki do recenzji, gdy dostaję propozycję książki do recenzji, bądź gdy sama piszę do wydawnictwa o książkę do recenzji, to wtedy czytam opis tej książki i później bardzo szybko zapominam tego opisu. Bardzo się cieszę, że tak się dzieje, bo lubię sięgać po książkę nie znając opisu i po prostu dowiadując się, czytając ją. Ja byłam jakoś przekonana, że to jest wakacyjny romans. Mamy tutaj y, wodę, ciepłe miejsce, ale kompletnie nie o to w tej książce chodzi. Chodzi o wiele ważniejsze rzeczy, które gdzieś tam w życiu się liczą bardziej i to mi się tutaj zaczyna podobać, bo wchodzimy na po prostu poważne tematy, a ja bardzo takie coś w literaturze, szczególnie młodzieżowej, doceniam. Poznajemy tutaj dwójkę nastolatków, Serenę oraz Liana. Serena pochodzi z Chin, tak samo jak Lian, oboje pochodzą z Chin, jednak Serena w Kalifornii mieszka już od lat. Mieszka ze swoją mamą, która jest właścicielką firmy odzieżowej i Serena tak samo jak właśnie jej mama chce zająć się modą w przyszłości i, i gdzieś tam do tego dąży, a dzięki temu, że mama jest w branży, no to ma do tego większe szanse i możliwości. I Serena jest tą popularną dziewczyną w szkole. Bardzo starała się wejść w ten krąg popularnych osób. Udało jej się, spotyka się z popularnym chłopakiem, typowym bucowatym bohaterem i ma popularne przyjaciółki, które nie do końca zachowują się jak przyjaciółki. Więc taka, widać, że to jest taka dziewczyna, która gdzieś tam łaknęła tej atencji ze strony rówieśników i aprobaty, no i gdzieś tam jej się to udało i, i teraz jest w tym miejscu, w którym jest. No a Lian się przeprowadził niedawno właśnie z Chin do Kalifornii wraz ze swoją młodszą siostrą, która ma około dwanaście lat, oraz mamą i tatą. I niestety tutaj sytuacja wygląda tak, że mama Liana bardzo naciska na naukę, bardzo naciska na zdawanie różnych egzaminów, które pozwalają wejść na uczelnie dobre. Bardzo naciska na to, że Lian ma zostać inżynierem, że ma daleko zajść gdzieś tam w swojej karierze i nie zwraca uwagi na to, czego jej dzieci tak naprawdę chcą, bo to sa- taka sama presja jest nakładana na tą dwunastoletnią siostrę, która no, jest dzieckiem, a jeździ co tydzień na jakieś zajęcia, które ją przygotowywują do jakiegoś egzaminu na studia.
Więc no jest to chore, ta matka jest tak zaślepiona tym, że jakby jej osobowość składa się tylko i wyłącznie z krytykowania dzieci i rozkazywania im. Na razie jakby nic więcej o niej nie wiemy. No i to, że jest florystką z pasji, ale żałuję bardzo, że poszła w stronę pasji, bo jest to mało jakby pieniężny zawód. No i widzimy też ojca, który jest niespełnionym artystą, ale o nim na razie nie wiemy za dużo, on się teraz dopiero pojawił jakoś tak pierwszy raz. No i Lian e, niestety jest troszkę prześladowany w szkole e, ze względu na swoje pochodzenie. E, ludzie się z niego śmieją, przezywają go. Jednym z jego prześladowców jest właśnie chłopak Sereny, e, ten popularny, bucowaty chłop, który jest kapitanem drużyny piłki wodnej i po prostu no, ma się za, ma się za nie wiadomo kogo. No i Lian gdzieś tam w tej szkole jest trochę niewidzialny, on tak sam o sobie mówi. I jego wielkim marzeniem jest zostać stand-uperem, więc postanawia jakby założyć klub o kulturze chińskiej, ale ma nadzieję, że nikt do tego klubu nie przyjdzie, więc będzie mógł ten czas wykorzystywać na ćwiczenie swoich stand-upów. Natomiast jeśli chodzi o Serenę, to jej mama jest osobą, która mam wrażenie troszkę wstydzi się swojego pochodzenia, bo jest ona osobą rozpoznawalną, jeździ na różne fashion weeki, na pokazy mody i jest popularna i na przykład nie chce zakładać kreacji, które przypominają trochę kreacje z jej kultury. Więc no jest to przykre na pewno, szczególnie przykre jest dla córki, która, której powinna pokazywać, że nie ma, nie, nie może się wstydzić swojego pochodzenia, to jest coś, z czego powinna być dumna, nieważne skąd pochodzi. A wiecie, a ona nie chce zakładać przed kamerą sukienki, którą razem zaprojektowały, bo e, za bardzo przypomina sukienki z jej kultury. Więc no jest to na pewno przykre. Widzimy tutaj bardzo, bardzo duży nacisk jakby w fabule na kulturę, co jest świetne. No i niestety właśnie na, na ten bullying w szkole ze względu na pochodzenie. No i tutaj jeszcze jest jedna smutna rzecz, a mianowicie życie Sereny się dosłownie wali, ponieważ mm, okazuje się, to jest na samym początku książki, to, to nie jest żaden spoiler, to jest też któreś, jedno z pierwszych zdań w opisie. I okazuje się, że z, ze zdrowiem jej mamy nie jest tak dobrze, jak myślała. No i teraz dużo zmian ją w życiu czeka, dużo obowiązków nowych, którym gdzieś tam będzie starała się podołać. No i oni ogólnie z tym Lianem chodzą do jednej szkoły, ale Serena zachowuje się, jakby Liana nie widziała. On też uważa, że dla Sereny jest niewidzialny. No ale jak możemy się domyślić, coś ich razem połączy. Ja jestem bardzo ciekawa, w jaką stronę pójdzie ta książka, co tam się będzie działo, bo naprawdę tematy tutaj poruszone są bardzo poważne, bardzo ciężkie, ale książka i tak ma zachowany taki lekki styl, więc czyta się ją bardzo szybko i bardzo przyjemnie. Więc no powiem Wam, że jestem mega wciągnięta i mega zaangażowana.
Naprawdę e, muszę ją teraz odłożyć, ale nie mogę się doczekać, aż po nią sięgnę później, więc tak. Na razie zapowiada się na naprawdę dobrą młodzieżówkę.
Muntek, Muntek, chodź, chodź.
Słuchajcie, kot nam wskoczył na parapet z balkonu sąsiadów. To już jest druga taka sytuacja. Trzeba go ratować. Przychodzę już zakończyć tego vloga. Wczoraj nie udało mi się skończyć tej książki, ale dzisiaj to zrobiłam i przychodzę z moimi końcowymi myślami, z takim podsumowaniem. Powiem Wam, że to jest naprawdę bardzo dobra młodzieżówka. To jest młodzieżówka, która nie dość, że mnie zaangażowała i wciągnęła, to nie zrobiła tego w sposób taki płytki i prosty, jak często się dzieje, że po prostu, wiecie, ciekawa jest fabuła, jestem zaangażowana, są jakieś dramy, ale szczerze mówiąc nic nie wyciągam z tej książki. Nie. Ta książka jest pełna wartościowych rzeczy, jest pełna problemów, z którymi nie powinny zmagać się młode osoby. Nasza główna bohaterka zmaga się z chorobą mamy, zmaga się z myślą, że może tę mamę stracić w każdym momencie i cały świat jej się wali. I powiem Wam, że mnie przeraża czytanie o takich rzeczach, bo ja... Bo to jest jedna z rzeczy, których ja boję się najbardziej na świecie, że ktoś z moich bliskich zachoruje, odpukać. Jakby czytanie o tym sprawia, że zdajecie sobie sprawę, że takie rzeczy się dzieją. I wiecie, często się myśli, że okej, coś się złego dzieje na świecie, ale mnie to nie spotka. A czytając to uświadamiacie sobie, że to spotyka przypadkowo osoby. I to jest straszne. I ta książka pokazuje, jak bardzo dużą wartością jest miłość, rodzina i jakim szczęściem jest mieć rodzinę, mieć na przykład obojga rodziców, i mamę, i tatę. Bo niektórzy na przykład nie mają w ogóle możliwości poznać swojego rodzica. Ja bardzo doceniam takie książki. Powiem Wam, że ta książka sprawiła, że Poczułam dużo emocji. Sami widzicie, jak ja o niej mówię, dość emocjonalnie, ale no naprawdę mi się podobała i bardzo ją doceniam. Daję jej cztery gwiazdki i naprawdę Wam ją polecam. Sięgnijcie po nią. Jest wątek romantyczny, ale też jest bardzo przyjemny, bardzo lekki i bardzo taki czuły i przytulny, bo nie jest przesłodzony. On, on się pojawia w momencie, w którym nie do końca może główna bohaterka chce, żeby się pojawił, bo nie ma na to przestrzeni w życiu. Ale się tak dzieje i okazuje się to być dla niej naprawdę czymś dobrym. No, no świetna jest ta książka. I w ogóle ta książka, zapomniałam wam powiedzieć, że to jest autorki Spadochronów, a Spadochrony to była naprawdę świetna książka też, więc się nie dziwię, że ta wypadła tak dobrze. Nic więcej nie czytałam, ale naprawdę cieszę się, że przeczytałam tę książkę i bardzo wam ją polecam. Tak, jest od czternastego roku życia. Jakby co. Okej, moi drodzy, mam nadzieję, że fajnie spędziliście ze mną dzień. Dajcie mi znać, co tam u Was, co czytaliście przez majówkę, czy przeczytaliście jakąś fajną książkę, albo co robiliście, może mieliście jakiś fajny wyjazd, wszystko mi piszcie w komentarzach, a ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Na dzisiaj to już tyle, widzimy się następnym razem, cześć!